Okej, wracamy sobie, tu odcinek po odcinku nagrywam. Jesteśmy znowu w grze Pentiment, ja jestem Karys. No i chodzimy sobie do danego opactwa, idziemy sobie zjeść kolację z Ottonem, albo obiad. No nieważne, chodzi bardziej o to, że domek dla gości, to nie, to jest Otton, nie, to są... O, jest Otto, okej. Witaj Andreasie, Endris i Otto. Andreas, dobrze znów Cię widzieć, zakładam, że Klara przekazała moją wiadomość. Dzień dobry Endris, Ottonie, Klara faktycznie przekazała wiadomość. Wybacz, że się rano minęliśmy, wciąż spałem, gdy przyszedłeś. Ach, opat naprawdę pozwala ci na wszystko, prawda? Nie czepiaj się o to, zgłodniałem, zmówmy modlitwę. Okej. Pobłogosław nas, Panie, i pobłogosław te dary, które spożywamy będziemy dzięki, które spożywać będziemy dzięki Twojej łasce. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. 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 Okej. Jak minął wam poranek? Całkiem dobrze, dziękuję. Do diaska zraniłem rękę, rozłupując drewno, żeby wymienić zepsutą belkę w domu opata. Wybierz coś do spożycia. Co tu mamy? Chleb żytni, ser z mleka owczego i migdały. No to może najpierw zjemy sobie serek. Nie jest to żadna poważna kontuzja, ale po prostu mi żal, że opat doi nas do cna i oczekuje, że będziemy pracować na jego każde zawołanie. No to zjemy sobie chlebek, znaczy serek sobie zajemy chlebkiem. Och, wcale nie jest tak źle. Opactwo zleca mi dużo dobrej pracy. Wytwarzanie odznak dla pielgrzymów nie jest prawdziwym kowalstwem, ale mi to nie przeszkadza. No i migdałki na koniec. Ale tak przy okazji widziałem, że gdy tutaj szedłeś, przez łąkę towarzyszył ci ten baron Rothvogel. Czego on tutaj szuka? Okej, wydaje się, że tutaj wywrzeć nacisk na brata Piero. Okej, no nie, no przyszedł jakby potem manuskrypt. To prawda, chociaż ojciec Matias miał pewne obawy co do barona. Okej, jakie obawy? Że zabawia się z młodymi kobietami, a przecież jest żonaty. O, ciekawe. Otonie, to jedynie plotka, to nie po chrześcijańsku jest je rozpowiadać. Nie jest plotką, że kilka lat temu pobił pewnego rolnika, starego Raniga, niech spoczywa w pokoju. Cóż, nie było mnie tam, więc sam nie wiem, ale jeśli faktycznie to zrobił, to źle świadczy o jego charakterze. Okej, to o czym rozmawialiście? Bez obrazy, ale co szlachcic może mieć wspólnego z artystą? Okej.
No do pracy, no. Oczywiście, że to go interesuje, gdy akurat jest w opactwie. Gdy jest w Tassing, ugania się za dziewczynami i nęka chłopów. A z racji tego, że przyjaźni się z opatem, nic złego mu nie grozi, to irytujące. Ta gorycz i zazdrość nie są dobre dla naszych chrześcijańskich dusz, Ottonie. To nie zazdrość, Enrisie. Nikomu nie powinno ujść na sucho, co robi on i całe opactwo. Bez obrazy, Andreasie, nie mam żadnego problemu z książkami powstającymi w opactwie. To znaczy, nigdy nie nauczyłem się czytać, ale jeśli ludzie płacą opactwu za ich powielanie, nie przeszkadza mi to. No, jest surowym panem. Och, Ottonie, czy widziałeś, że owce Bauerów znów uciekły z pastwiska? Nie, ale wcale mnie to nie dziwi. Martin miał naprawić płot i pewnie odwalił fuszerkę. <laughs> Zawsze jest w paskudnym nastroju i jest chyba największym leniem w Tassing. Nie potrafi nawet prawidłowo trzymać młotka. Mimo młodego wieku ma żonę i dziecko, ale właściwie o nich nie dba. A poza tym jest przeklętym złodziejem i zanim się wtrącisz, Endrisie, to nie jest plotka. Popatrz na niego przy domkach dla gości. Prawdopodobnie zastanawia się, co może ukraść przy najmniejszym wysiłku. Muszę przyznać, że wydałem Okej, nie wydawał się zbyt pomocny. No. Zwłaszcza gdy patrzysz w lustro. A, że on patrzy, okej. A skoro mowa o owcach Bauerów, to zostały już ostrzyżone, a kobiety wezmą się wkrótce za przerzędzanie, Ottonie. Wiem, Endrisie, nie musisz się droczyć, stanie się wola Boża. Dobra, i co teraz? Chyba się zanosi na burzę, lepiej wracajmy do pracy. Racja, zaraz do ciebie dołączę, Endrisie. Wszyscy wiedzą, że burza będzie. O, Andrasie, pozdrów ode mnie Ewę, jeśli ją spotkasz. Kto to jest Ewa? Okej, spoko. <laughs> Ewę? Dobry wybór. Andrasie, nie, po prostu pozdrów ją ode mnie i nie rób nic więcej. Nie ma sprawy. Do zobaczenia. Spokojnie, Ottonie, to było takie dla jajc. O, zaczęło padać. Czyli pykamy dalej, biegniemy do skryptorium. Zobaczymy, co tam się wydarzy. Tak klikam szybciej, żeby on biegł. Ale parę razy to się przycina. A tu co się wydarzyło? Karl? O, witaj, Andreasie. Witaj, Karl. Wydaje się dziś bardziej zajęty niż zwykle. Mam zaległości w pracy. Dziś rano udałem się do kaplicy świętego Maurycego, aby pomodlić się o jego pomoc. Byłem tam tak długo, że moja świeca prawie się wypaliła. Teraz muszę nadrobić zaległości. Okej, jeśli kiedykolwiek będę w kościele tak długo... Okej, twoje oddanie świętemu Maurycemu jest imponujące. O, cóż, prawdę mówiąc, zacząłem chodzić do kaplicy częściej, gdy Helena zaszła w ciążę. Jej matka miała problemy przy porodzie, więc odwiedzałem kaplicę z dłonią Maurycego i kapliczkę Sati, aby pomodlić się o ich pomoc.
Okej, naprawdę myślisz, że święci cię usłyszą? Dłoń Maurycego dokonała w Tassing wiele cudów. Jeśli uda mu się przywrócić rękę pewnemu mnichowi, to z pewnością może pomóc Helenie. Mam nadzieję, że święci usłyszą twoje modlitwy. Dobra. A to kto to w ogóle jest za ekipa? A z nimi nie porozmawiam. Dobra. Nie obchodzicie mnie, ja idę pracować. Na krużganek. Teraz jak się szło do tego skryptorium? Tędy tu jest jakiś ziomeczek, nie obchodzi mnie on, bo ja chcę iść pracować. Dorminatorium. Cmentarz? Nie, nie, nie. Tam jeszcze było jakieś przejście. Oj nie, tutaj śpią. To stąd wychodzimy. Może przez kościół tam przechodziło się, chyba przez kościół. Na samym końcu kościoła. Wieża, skrypta. Zakrystia, stare mury. Stare mury? Tam nie było tego? Dokładnie, przez stare mury. Okej, są dwa przejścia do skryptorium. Witam was ponownie. No i coś będzie od nas chciał. Okej. Przypatruję się. Oj, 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 bracie Doku, to dzieło nawet nie wiem od czego zacząć. Nierówne odstępy, nie dbaja pociągnięcia piórem. Pracujesz tak, jakbyś usilnie chciał doprowadzić do zamknięcia tego miejsca. Bracie przeorze, pracuję jak najlepiej potrafię i nie zgadzam się z twoją krytyką. Może nie jestem najszybszy, ale nadal dzięki Bogu mam talent. Bracie Guy, czemu wciąż jesteś na tej stronie? Co się z tobą dzieje? Zwykle można na ciebie liczyć. Proszę o wybaczenie, bracie przeorze, staram się bardziej. Piero, nie mogę w to uwierzyć. Baron Rothvogel przybył, aby sprawdzić postępy, a ty masz tylko tyle? Powinieneś był skończyć to wiele miesięcy temu. Czy wiek aż tak bardzo nadwątlił twój rozum, że nawet nie zauważysz zmiany pół roku? Okej. To nie ty będziesz musiał za to odpowiedzieć, więc czemu miałoby cię to obchodzić? Typowe. Okej, proszę wybaczyć przeorze Ferenc, ale myślę, że już dość zostało powiedziane. Andreasie, przypominam ci, że to ja kieruję tym skryptorium, a ty jesteś tutaj jedynie gościem. Zgadzam się, bracie Przeorze, brat Piero pracuje zdecydowanie zbyt wolno. Jesteś prawdziwym utrapieniem, bracie Guy. Boże, daj mi cierpliwość, żeby to znieść. Proszę was, to jest moja praca i przyjmuję za nią odpowiedzialność. Przeor Ferenc ma rację. Okej, jest baron. Przyszedł.
Przeorze Ferenc, to mój manuskrypt? To musi być on, prawda? Tak, panie, mogę to... Nie, nie, nie chcę wymówek. Przybyłem tu długą drogę i muszę przyznać, że oczekiwałem czegoś więcej. Do końca jeszcze daleko, a styl wykonania jest, powiedzmy, że bardziej staroświecki. Myślałem, że wyraziłem się jasno co do moich oczekiwań. Mam poczucie, że nadużyto mojej hojności względem Kiersau. Czyżbym okazał się głupcem w tej smutnej historii? Ja, nie, oczywiście, że nie, mój panie. Nigdy, oczywiście poprawimy to. Oczywiście, chcemy tylko cię zadowolić. Andrasie, dobrze znów cię widzieć. Dobra, jak mam odpowiedzieć? Opet tak już wydaje się zirytowany. Okej. Tylko skinął głową mnie irytuje opata. Wypada zazwyczaj zwrócić na niego per mój panie. Pamiętaj go jako chrześcijańskim imieniem. W końcu jesteśmy braćmi towarzyszami w sztuce, hehe. Dobra, skinę głową. No dobra. Czyli panie powiem. Ojcze Gierne, czemu to Andreas nie miałby dokończyć reszty ilustracji? Zdecydowanie, zdecydowanie jest w stanie sprostać temu zadaniu. No cóż panie, może jednak brat Guy dokończy, skoro macie wątpliwości odnośnie tem. Nie, nie, nie chodzi mi o tekst, który jest w porządku, ale o stronę artystyczną, o ilustrację. Chcę, aby resztę wykonał Andreas. Tak, oczywiście, to znaczy, jeśli Andreas nie ma nic przeciwko. Zatem opacie w tej chwili próbuję ukończyć swoje... Cóż, okej. W takim razie wszystko jest ustalone, mam nadzieję, że to rozproszy twoje obawy, mój panie. Doskonale, a tak przy okazji, ojcze opacie, czy wciąż jestem mile widziany na kolacji przy waszym stole? Naturalnie, panie. Cudownie, chciałbym, żeby Andreas do nas dołączył. Okej. No, może zjeść z nimi każdego innego dnia, ja jestem tylko tutaj przez jeden wieczór. Tak jest, ojcze? No więc to byłoby dosyć niezwykłe. Niezwykłe czy nie, wątpię, żeby mój dobry przyjaciel, jakim jest książę biskup, odmówił komuś gościny przy swoim stole. A zatem jak będzie? Rozumiem, tak, macie oczywiście rację, Andreas może do nas dołączyć na kolacji. W takim razie widzimy się później. Okej. Dobra, skończmy tą pracę. Coś nam powie? To twoja sprawka, wszystko zaplanowałeś. Na pewno omotałeś barona tego ranka, gdy zaczęliście na niego w mieście. Co? Właśnie czemu się wściekasz? Bracie przeorze, Andreas jest tu bez winy, ponoszę ją ja. Oczywiście, że ty przyniosłeś wstyd mnie i opatowi, całemu opactwu. Przeor Ferenc ma oczywiście rację, nic dziwnego, że dostajemy tyle więcej zleceń. Goju, czy mógłbyś chociaż przez chwilę przestać podlizywać się przeorowi? Jeżeli ktokolwiek budzi tutaj zażenowanie, to tylko ty, Ferenc.
No. Bracia. Siostra Dyna i ja prosimy was, abyście zachowali się nieco ciszej. Panuje tutaj taki rozgardiasz, jakby Samson mordował Filistynów. Oczywiście. Niech wszyscy wracają do pracy. Wszyscy źli. No cóż, to nie było zbyt piękne, ale już nic nie można na to poradzić. Dokończę swoją pracę tutaj, a potem umyję się w umywalni, aby przygotować się do kolacji opata. A nie powiemy... Okej. Dobra, i teraz gdzie mam iść? O, a to? Możemy zobaczyć, co to jest? Ciekawe, co przepraszam zrobił z tą księgą. Biblioteki Universitas, coś o coś, Węgrzy nazywają go Patch. No to jest Ferenc. Okej. Czy Ferenc to ukradł? Nie, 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 nie. Czy chodzi mi, że to? Wygląda na to, że tekst o astronomii, nie znam go. Okej. Dobra, to jest pismo Ferenca. Znaczy od... Okej. Co to jest? A to co? Wygląda tak jak na bazgrana. Na pewno nie ręka Ferenca, nawet nie zdjął nadmiaru atramentu. Waga, koziorożec, baran, symbol astrologiczny, a co tam jest napisane niżej? Okej, Greka, żeby się upewnić. To nie ma sensu, nawet nie jest słowo, tylko zalepek liter. To musi być jakiś szyfr, jaki jest klucz. Pewnie to rozgryzę za jakiś czas, ale spiszę sobie to wszystko, żeby mieć na później. Okej. Mieliśmy się gdzieś iść umyć. Więc możemy, nie kościół, my mamy iść dormitorium. I my mamy iść do Stare Mury, kościół, nie, nie, nie. Na krużganek sobie wejdziemy. Poczekajcie, jako misja. Okej. Okej, to zrobiliśmy. Jest godzina 13, zaprosili mnie do stołu, nie jestem pewien, czy jestem mile widziany, ale nie mogę odrzucić zaproszenia. W umywalni w klasztorze, a następnie dołączyć do braci w refektarzu. Okej, mapy. Czyli mam się umyć najpierw, a umyć się mogę... Nie mam... Nie wiem gdzie. Okej, ale to ja mogę tu już wejść. Nie, tutaj. Miałem tutaj iść.
Aha, na dziedzińcu, czyli tutaj. Okej. Okej, dziedziniec i umywalnia. Dobra. Gdzie jest umywalnia? Gdzie ja mogę umyć ręce? Że w środku? O! Andreasie! Tak się cieszę, że dołączysz do nas na kolacji, choć okoliczności są oczywiście niezwykłe. Nie będę mógł z tobą rozmawiać, podobnie jak pozostali bracia, ale dobrze, że będziesz tu z nami. Szkoda, uwielbiam nasze rozmowy. Ta zasada nie dotyczy ciebie przy stole opata, możesz mówić ile chcesz. Chociaż nie polecam tego, ojciec opat nie przepada za pogawędkami. O. W każdym razie przykro mi z tego powodu, jak potraktował brat opat, to niesprawiedliwe, upokarzające. Och nie, mój synu, nie musisz się martwić o mnie ani moją dumę. Poza tym wszyscy potrzebują od czasu do czasu pokory, aby nie zacząć bujać w obłokach. To z ciebie jestem dumny, Andrasie, nie mogę stwierdzić, że wiele cię nauczyłem, ale jestem dumny, że poznałem ciebie i twoją pracę. A kiedy zostawisz nas wszystkich w opactwie Kiersau, będę mógł prosić swojego przyjaciela Lorenza, barona Rothvogela, aby mu pomógł ci w karierze. Nie widzę nic złego w brata stylu, nie jest przestarzały tylko dlatego, że twierdzi tak jak szlachcic. Nie kłopocz się z tym. Czas mija, rzeczy się zmieniają, przyszłość nadpisuje teraźniejszość. Nie musisz się tego bać, o ile pozostaniesz wierny Bogu. Teraz powinienem już biec do refektarza, aby dołączyć do swoich braci, zobaczymy się w środku. No dobra. Ja też idę, tylko umyję ręce. Dobra, popylamy. Czekaj, to tędy, krużganek, no. No, chodź. I to było... Nie, tutaj jest duży ogród, tutaj. No to właśnie. O kurde, ile tych ludzi. Andrasie, cieszę się, że do nas dołączyłeś. Dziękuję, mój panie. Ojcze Giernocie, ojcze Tomasie, przeorze Ferencu. Odpowiedział Szymon Piotr. Ty jesteś Mesjaszem, syn Boga żywego. O, Ewangelia Mateusza, wspaniale. Jezus odrzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły się ci tego, <laughs> ale humora, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie poprzemogą. Czytujesz duże świętego Mateusza, Andreasie? Szczerze mówiąc, raczej nie.
I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Okej. No ale my możemy gadać to, o co chodzi. I nakazał uczniom, aby nikomu nie mówili, że on jest Mesjaszem. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. To mi o czymś przypomniało. Ojcze Giernocie, czytałeś coś Marcina Lutra? Ja nie mogę rzec, aby... Ma kilka niezwykłych przemyśleń związanych z Kościołem. Uważam, że są błyskotliwe. Mój panie, czy posiłek przypadł wam do gustu? O ile pamiętam, podczas waszej ostatniej wizyty przepiórka bardzo wam smakowała. Przepiórka na Boga, ojcze opacie, przepiórka jest wyborna, ale czy nie uważasz, że pomysły Lutra godne są rozmowy? On mówi o przyszłości Kościoła, wywracając porządek rzeczy w sposób, jakiego wcześniej nigdy nie widzieliśmy. Ojcze Tomasie, ty dostrzegasz wartość jego idei, prawda? Mój panie, bez urazy, ale nie... Bracie Mathieu, prawda? Jakże stosowne imię. Co sądzisz o atakach Lutra na sprzedaż odpustów przez Kościół? Baronie, prosiłbym, byśmy nie wciągali braci w dyskusję. Dobrze, dobrze, dobrze. A Andreas? Bez wątpienia ktoś, kto studiował na tym samym uniwersytecie co Marcin Luter, może opowiedzieć o swoich przemyśleniach dotyczących jego dzieł. Okej, zostałem postawiony w trudnej sytuacji. Czemu nie dołączyć do debaty? Być może w ten sposób wszyscy zgromadzeni zbliżą się do zrozumienia prawdy. Rozsądniej, muszę siedzieć cicho, nie wiem co to okej. Rozsądniej będzie dać pierwszeństwo władzy opata i odmówić. Do diabła z opatem, okej. Do opat będzie na mnie wściekły. Okej, czemu nie? Od czego zaczniemy? No, tak zrobimy. Tu, Andreasie, spodziewałem się po tobie czegoś więcej. Dość. Panie Rothvogel, jesteś naszym gościem i cieszycie się wielkim szacunkiem, ale wyczerpaliście moją cierpliwość. Nie będziecie omawiać dzieł Lutra z Andreasem, Tomasem, Mattie, ani żadnym innym bratem. Czy to jasne? Chyba tak, ojcze, to twoje opactwo, ale zbytnio bierzesz wszystko do siebie i zbytnio mocno obawiasz się zmian. Czy uczyni to Lutra, czy uczyni to Luther, czy ktokolwiek inny, Kościół czeka reforma, lepiej pogódź się z tym faktem. Słucham? O kurde, już zdenerwowany. Ani wy, ani Marcin Luter nie będziecie dyktować zmian świętemu Kościołowi wedle swoich kaprysów. Ta rozmowa jest więcej niż uwłaszczająca, to bluźnierstwo, oburzające. Jak śmiesz? Tak, rozumiem. Zdaje się, że przekroczyłem pewną granicę i chyba popsułem wszystkim kolację. Proszę o wybaczenie. Pomimo tych nieprzyjemności do końca roku zapłacę obiecaną sumę za manuskrypt i podaruję opactwu moją kopię historii Tassier.
Skoro nie potrafi zaakceptować tego, co przyniesie przyszłość, być może nadszedł czas, aby pogodzić się z przeszłością. No cóż, nie będę niepotrzebnie nadużywać gościny. Ojcowi, bracia Andreasie życzę dobrej nocy. Dziękuję ci, Andreasie, że nie dałeś się wciągnąć w tę jego debatę. Nic dobrego by z niej nie wynikło. A teraz muszę cię prosić o opuszczenie tej sali, abym mógł na osobności pomówić z członkami kapituły. Bracie Piero, odprowadź Andreasa. Będę zawijał. Ja również się oddalę. Dobranoc. Okej. Nie przejmuj się ojcem Giernotem i baronem. Jestem przekonany, że do jutra rana wszystko się ułoży. Mam nadzieję, że ojciec opat zauważy, że baron ma serce po właściwej stronie, choć wybrał zły moment, aby wyrazić swoje zdanie. Myślę, że jeśli baron pragnie wybaczenia, powinien przeprosić. Pomyśl o świętym Mateuszu, Andreasie. Nasze przebaczenie powinno być niczym miłość Boga, szczere i bezwarunkowe. W każdym razie pragnę wyrazić nadzieję, że dla dobra wszystkich przez resztę swojego pobytu baron uszanuje życzenie opata. Bracie Piero, co sądzisz o ideach Marcina Lutra? Ha! To już jest rzecz dla młodszych i mądrzejszych ode mnie. Dzięki Bogu ja jestem tylko prostym mnichem. Dobranoc, mój synu. Nara. Mamy 23 minuty odcinka. Możemy chwilę jeszcze przedłużyć. Wrócić sobie do domku i się przespać i zobaczyć, co będzie rano. Albo wiecie co, skończymy tutaj odcinek, to będzie lepiej. I po prostu zajmiemy się tym w kolejnym odcinku, powrotem do domu i zobaczymy, co będzie się dalej działo w kolejnym dniu, bo tutaj chyba zaczyna się coś lekko rozkręcać, jakaś już tutaj problemy, spiny i inne rzeczy. Więc dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze i widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego, cześć!